Siema, siema, siemanczko. Dzisiaj vlog z Warszawy. O, ale flex. Nie no. Vlog z Warszawy był z Krakowa, teraz z Warszawy. Jesteśmy obecnie na jakimś zajeździe. Jesteśmy obecnie na jakimś zajeździe. I zostało jeszcze z godzinka 20 do Warszawy. Będzie vlogasek, siódmy <laughs> Tak. Malina. Mam nadzieję, że vlog wam się spodoba. Dzisiaj mam fajną koszulę z Mandaloriana. Z Grogu. No. Dobra, spontanicznie poszło. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. No i zapraszam do oglądania, jeszcze wam pokażę, jak to wygląda. I nie szukajcie mnie już tu, bo tu nie ma mnie pewnie od kilku godzin. Jesteśmy w Maku.
<laughs>
Lena się trochę źle czuje, ale jak to ona, jesteśmy...
Strasznie się źle czuję, nie trochę.
Zostało nam 50 minut jeszcze.
Wzięłam sobie pierwszy raz frytki i marchewki.
Tak.
Dziwna ja.
Będziemy jeść. Tak.
Życie z burgerem.
Tak. No więc tak, słuchajcie. Mamy samolota, zjedliśmy maka. Będziemy jechać dalej. Lena poszła na jakąś zjeżdżalnię. Taka sytuacja. Nie wiem, co to za samolot. Nie wiem, może będzie startował. <laughs> Tak on wygląda z bliska. Nie wiem, czy coś widzicie, ja nic nie widzę. Tam ma taką fajną szybkę. Dobra, jedziemy dalej. Jakieś samoloty.
Osioł!
Osioł. Siema, jesteśmy już po zoo. Niezbyt fajnie kolejki w bardzo długi czas. Nie fajnie. Nie, słuchajcie. Więc tak, jedziemy teraz nie wiem gdzie. Może zobaczycie przebitkę.
Tam gadać grę. Karolin mi będzie gadał z tyłu samochodu. No więc idziemy chyba zjeść. Lena jest kilosem. A wiadomo, no podróż mnie nie może ominąć Pepsi. <laughs>
Dobra. Co ty chcesz? Haul.
Haul. Jesteśmy pod Pałacem Kultury, nie wiem, jak mnie słychać. A tu Lena.
Trochę dalej, Lena.
Powiedz coś do kamery.
Co ja mam mówić?
Powiedz, jak czujesz się od 1 do 10.
Lena, troszkę dalej. Odsuń się troszkę jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. Chcecie wjechać? Tam są siatki przecież.
Tam ci co sobie jeżdżą.